Za nami panel poświęcony chyba najciekawszej kooperacji w branży. Z jednej strony zielone OZE i z drugiej ciepłownictwo. Czy to już jest ten moment, kiedy możemy mówić, że polskie ciepłownictwo będzie zielone?
Wyzwania są bardzo duże, ale nie ma innego wyjścia. My musimy odejść od węgla, musimy odejść od paliw kopalnych. Jak szybko to zrobimy, to będzie zależało od lokalnych uwarunkowań. Natomiast kierunek jest chyba od jakiegoś czasu jasno zarysowany po to, żebyśmy przetrwali, po to, żeby nasze ciepło było konkurencyjne, po to, żeby ono było akceptowalne cenowo również przez naszych klientów, którzy za to wszystko muszą zapłacić. Ono musi być odnawialne, ono musi być zielone.
Wspólnie przysłuchujemy się dyskusjom w kuluarach tegorocznego Forum Polskich Ciepłowników. Myśli pan, że kompromis dotyczący implementowania OZE do ciepłownictwa jest już zawarty w branży? Pana koledzy i koleżanki podzielają tę opinię?
Oglądałem wiele paneli, które się tutaj odbyły, zarówno tych z perspektywy europejskiej, jak i z perspektywy firm zagranicznych i polskich. Widzieliśmy kolegów z Litwy, widzieliśmy kolegów z Chorwacji, z ich prezentacjami i wszyscy mniej więcej idą w tym samym kierunku, starając się wykorzystać te lokalne możliwości po to, żeby zoptymalizować systemy ciepłownicze funkcjonujące w tych miastach, ale elektryfikacja, zazielenienie, poprawa efektywności to są słowa, które przewijają się w każdej z tych prezentacji. I na koniec dodałbym jeszcze jedno kluczowe słowo, to jest dwa właściwie: elastyczność i digitalizacja.
Może to będzie dla pana zaskoczenie, ale są też krytycy implementowania OZE do ciepłownictwa, bo w domenie publicznej sporo jest dyskusji o tym, że tak naprawdę na koniec tego całego procesu zwykły Jan Kowalski nie odczuje tego w cenach, bo te ceny pozornie tylko mają spaść. Tak naprawdę być może chodzi o to, żeby w waszej branży się lepiej pracowało, żeby utrzymać status quo zespołów. To jaka jest ta obietnica, progresywna obietnica tej transformacji z perspektywy zwykłego Jana Kowalskiego i jego gospodarstwa domowego?
Ja myślę, że musimy popatrzeć nie z perspektywy ceny, ale z perspektywy kosztu. To, co robimy, to jest ograniczenie zapotrzebowania na ciepło. Jeżeli mamy transformować systemy ciepłownicze, to nie możemy ich transformować w kształcie, w którym one są dzisiaj. Dzisiaj zbudowane, funkcjonujące od tylu lat. Musimy wziąć pod uwagę zmianę w zapotrzebowaniu na ciepło. Wiele miast może się wyludniać, poprawa efektywności energetycznej budynków to jest coś, co słyszymy również z kierunku Unii Europejskiej. To będzie ten główny kierunek ograniczenia zależności, poprawy bezpieczeństwa energetycznego krajów i poprawy bezpieczeństwa energetycznego ludzi mieszkających w miastach, na wsi, wszystko jedno. To, że są inne zdania, bardzo dobrze. Spierajmy się, jaki jest kierunek, dyskutujmy o tym. Ja jestem przekonany, że jeżeli zostaniemy w modelu, który jest dzisiaj, to ceny ciepła będą znacząco wyższe niż po transformacji mogą być, jeżeli się zazielenimy i zelektryfikujemy.
To na koniec spójrzmy jeszcze z takiej perspektywy helikopter view na całe Forum Polskich Ciepłowników Międzyzdroje 2024. Imponująca frekwencja na wszystkich panelach. Z jakimi nowymi tematami wyjeżdża pan jako uczestnik? Czy pojawiła się jakaś zupełnie nowa perspektywa od kolegów i koleżanek z branży?
Widzę naprawdę bardzo duże przekonanie, że to, o czym od wielu lat mówimy, trzeba dzisiaj implementować. Że już nie ma czasu na to, żebyśmy dywagowali, żebyśmy się zastanawiali, budowali pewne scenariusze na przyszłość i zostawali w miejscu, w którym byliśmy do tej pory, czyli ciepłownia, rura i kaloryfer.
A obok tego wszystkiego administracja rządowa, wasze wypracowane w dyskusjach wspólne postulaty, jeżeli chodzi o decydentów po tym forum, jakie są?
Ja myślę, że to nie jest jakby miejsce do wypracowania ostatecznych rozwiązań. My tutaj dzielimy się pewnymi propozycjami, natomiast na pewno konstruktywne jest powołanie zespołu w ministerstwie dotyczącego zespołu, który będzie się zajmował ciepłownictwem i udział różnych interesariuszy w pracy takiego zespołu jest niezmiernie istotny. Nie powinniśmy się ograniczać do NGO-sów czy do firm z jednej dziedziny. To odczytuję jako dobry kierunek, natomiast osobiście uważam, chociaż byłem zwolennikiem strategii dla ciepłownictwa przez wiele, wiele lat, dzisiaj myślę, że taka strategia powinna obejmować całą energetykę, w tym ciepłownictwo, bo samo ciepłownictwo jako takie powoli, powoli, ale jednak wyczerpuje swoje możliwości funkcjonowania.
Wspomniałem o imponującej frekwencji, ale jest też lista nieobecnych, bo pojawiły się sugestie, aby na kolejne edycje forum dopraszać samorządowców, bo wiele węzłów ciepłowniczych jest bardzo mocno powiązanych z samorządami. To jest nowe otwarcie, jeżeli chodzi o współpracę z samorządami. Może właśnie to jest ten moment, kiedy oni powinni się tu pojawić.
Samorząd jest niezmiernie istotnym graczem w ciepłownictwie jako takim. Większość firm ciepłowniczych jest własnością samorządu, ale i z drugiej strony nie tylko własność, ale wypracowanie modelu rozwoju ciepłownictwa, zapewnienie potrzeb zarówno energii, gazu, jak i ciepła w sposób nie tylko formalny, bo większość gmin ma tego typu albo założenia do planu, albo plany. Natomiast wypracowanie tych planów w taki sposób, żeby one były po pierwsze wykonalne, żeby były dla ludzi ok, pozwalały w długiej perspektywie zapewnić potrzeby cieplne miasta. Pamiętajmy o tym, że mamy jeden z najlepiej rozwiniętych w Europie systemów ciepłowniczych jako kraj i powinniśmy to wykorzystać. Wykorzystanie tych zasobów bez samorządów będzie o wiele trudniejsze. Jestem w 100% przekonany, że rola samorządu w ciepłownictwie powinna wzrosnąć.